Dzień dobry, witam serdecznie w kolejnym już e, dwudziestym szóstym odcinku nauki języka, e, nauki języka zapytań do baz danych S Q L. E, W dniu dzisiejszym ponownie przychodzimy do pracy, widzimy krótkiego maila od prezesa. Cześć, przesyłam w załączniku kolejne dane sprzedaży. Dosil proszę tabelę z aktualnymi danymi. No dobrze, skoro znamy już polecenie, no to niezwłocznie zabieramy się do pracy. No dobrze, tak więc skoro polecenie jest nam znane, nie pozostaje nam nic innego niż po pierwsze zalogować się do naszego użytkownika standardowym hasłem. Klikamy OK, będziemy dosilać dzisiaj tabelę akt dane sprzedaży, ponieważ wiemy, że właśnie w tej tabeli dosilamy, e, dosilamy te dane sprzedaży. Ale tak jak wspomnieliśmy, no byśmy musieli cały czas, e, będziemy musieli cały czas wywoływać naszą procedurę, e, żeby zmieniała e, dane w tabeli produkty samochody. Nasza procedura, nasza procedura jest wywoływana przez nas z bloku anonimowego. Jest to procedura samochód sprzedany. My byśmy woleli, żeby ona wykonywana była automatycznie, na przykład co jakiś czas. Na potrzeby tego odcinka ja ustawię e, czas wykonywania co minutę, żebyśmy widzieli, że została, że została ponownie wykonana i że dane z, i że dane z, e, z naszej tabeli akt dane sprzedaży zostały również e, poprawnie przekazane do tabeli produkty e, samochody. No dobrze, ale powinniśmy też w naszej tabeli logi procedury e, odróżniać, e, czy, ta, e, czy nasza procedura zasiliła nowe dane, czy nie. Tak więc na samym wstępie, zanim w ogóle pobierzemy plik, który będziemy e, upgrade'ować do baz danych, e, zmodyfikujmy sobie trochę naszą procedurę e, samochód sprzedany. Klikamy na nią prawym przyciskiem myszy e, Edit i już jesteśmy w kodzie procedury. Jak widzimy, nie jest ona e, zbyt skomplikowana. No dobrze, zadeklarowałbym w tej procedurze dwie zmienne, e, które będą sprawdzać e, ilość, e, ilość rekordów e, o wartości tak w tabeli produkty samochody na początku i na końcu procedury. Jeżeli one będą równe, no to wstawi wartość samochód sprzedany, brak zasilenia, e, brak nowych wartości, może tak będzie lepiej. E, jeżeli będą różne, e, no to wtedy będziemy, e, będziemy wstawiać rekord do tabeli samochód sprzedany, dodano nowe wartości. No dobrze, tak więc zadeklarujmy sobie te zmienne. Jak wiemy, e, deklarujemy je w tej sekcji między e, słówkiem is i begin. Tak więc e, zróbmy to. Ilość, podłoga, początek. Jak wiemy, to będzie typ, jak się spodziewamy, to będzie typ zmiennych integer, liczba całkowita. Ilość, koniec, też integer, też liczba całkowita. No dobrze, przejdźmy e, do sekcji begin. Postawmy sobie komentarz, żeby po, następne pokolenia, e, następne pokolenia pracowników wiedziały, co się w tej procedurze dzieje. Tak więc postawmy sobie komentarz: sprawdzanie ilości samochodów sprzedanych na przed wykonaniem procedury. O, może tak, przed wykonaniem procedury. No dobrze. I, w- I wstawmy sobie ilość tych wartości do zmiennej ilość początek. Jak wiemy, e, oczywiście wiemy, jak to zrobić, już nieraz to robiliśmy. Select e, count, e, myślę, że może to być gwiazdka be, e, bez problemu. Into ilość początek, literówka, ilość początek, from mm, produkty samochody, Where czy sprzedany równa się tak. No dobrze, tak więc mamy już pobraną, e, pobraną do naszej zmiennej ilość początek, e, ilość rekordów e, z wartością tak w kolumnie czy sprzedany z naszej tabeli produkty samochody. Następnie procedura, e, procedura ustawia wartość tak e, w kolumnie czy sprzedany w tabeli produkty samochody tylko dla takich samochodów, które znajdują się w kolumnie akty, w tabeli akty dane sprzedaży. E, Jeżeli nie znajduje się tam żaden więcej samochód, no to nie dostawi żadnego rekordu, tak więc ten fragment kodu zostawiamy. Na końcu pobierzmy sobie, e, pobierzmy sobie w takim razie, e, możemy nawet skopiować ten fragment z kodu powyżej, pobierzmy sobie e, do drugiej zmiennej ilość, e, ilość, e, ilość rekordów z wartością tak, mm, żebyśmy wiedzieli, czy one się różnią, czy, czy, czy też e, wartość jest dokładnie taka sama, jak była wcześniej. E, Zmieńmy tylko nazwę zmiennej z ilość początek na ilość koniec, ponieważ do innej zmiennej będziemy ładować tą wartość. I znanym nam już z poprzedniego odcinka e, blokiem if else będziemy e, wstawiać e, do naszej tabeli logi procedury odpowiednią wartość, jednakże pamiętajmy o dodaniu komentarza w tym miejscu. Sprawdzanie ilości samochodów sprzedanych po wykonaniu procedury. No i może powinniśmy sobie jeszcze okomentować ten e, środkowy fragment kodu. E, z, e, ustalanie, ustalanie odpowiedniej wartości kolumny czy sprzedany w tabeli produkty samochody. Dobrze. I teraz nasz blok if else. If ilość początek równa się ilość koniec, czyli jeżeli te dwie zmienne są równe, then wykonaj insert into, możemy ten fragment kodu zostawić, będziemy insertować do tej tabeli, ale myślę, że powinniśmy tu skomentować, e, skomentować, e, skomentować jakoś e, ten e, nasz rekord zamiast samochód sprzedany e, tylko i wyłącznie wiadomości powinniśmy dostawić samochód sprzedany, brak nowych wartości. Ponieważ, e, ponieważ ponieważ e, obie wartości przed i po wykonaniu e, naszego kodu e, modyfikującego rekordy e, były takie same, w związku z tym e, procedura nie dodała żadnych wartości. Możemy to sobie postawić taba, e, żeby e, był bardziej, e, żeby formatowanie kodu było bardziej widoczne. Else, jeżeli, jeżeli występuje inna sytuacja, czyli ilość początek nie równa się e, ilości koniec w naszej zmiennej, będziemy insertować do tabeli, e, insertować do tabeli troszkę inną wiadomość. Będzie to wiadomość e, o treści e, samochód sprzedany, myślnik, dodano nowe wartości.
No dobrze, i pamiętajmy o zakończeniu e, bloku if e, frazą end if. E, dzięki temu będziemy mogli zamknąć nasz blok i procedura nie wyrzuci błędów przy kompilowaniu. Skomentowałbym sobie to jeszcze. E, dodawanie odpowiednich logów procedur. No dobrze, spróbujmy sobie skompilować naszą procedurę. Compile. Uzyskaliśmy wiadomość compiled, w związku z tym procedura została wykonana. Dobrze, zamknijmy sobie to okno. I teraz e, puśćmy sobie dla testu naszą procedurę samochód sprzedany jeszcze z bloku anonimowego. Begin samochód sprzedany. End. Puszczamy procedurę. P L S Q L procedure successfully completed. I teraz wyświetlmy sobie tabelę logi procedury. Select from logi procedury. Rzeczywiście widzimy, że z datą siódmego grudnia, czyli z datą dzisiejszą, e, wstawiliśmy do tabeli rekord e, samochód sprzedany brak nowych wartości, ponieważ nowe wartości nie zostały, e, nie zostały, nie zostały dodane. Dobrze. Teraz w takim razie stwórzmy sobie joba, który będzie, który będzie tą procedurę odpalał za nas i będzie, będzie sprawdzał, czy są nowe wartości. Jak takie wartości będą, to je wsadzi do tabeli i, od, i zostawi, i ta procedura oczywiście zostawi odpowiedni komentarz w, w tej naszej tabeli logi procedury. No dobrze, tak więc przejdźmy sobie do, do folderu o nazwie scheduler, scheduler, nawet nie wiem, jak to, jak to poprawnie po angielsku powiedzieć. No ale do tego folderu przechodzimy, rozwijamy jego zawartość, widzimy folder jobs, klikamy na niego prawym przyciskiem myszy, wchodzimy w, e, klikamy w e, pole New Job Wizard, ponieważ można tego e, joba bez problemu e, zrobić okienkowo. Tak na samym początku jest dużo prościej, tak więc myślę, że tą metodą, że tą metodę powinniśmy w tym kursie e, jednak podstaw pokazać. Klikamy sobie nowego joba, czekamy, aż się załaduje, aż się załaduje, e, aż się załaduje nam okienko, w którym będziemy mogli te joby tworzyć. I teraz nazwa tego joba. Jak byśmy go nazwali? Myślę, że powinniśmy go nazwać zasil akt dane sprzedaży, ponieważ ten job będzie nam zasilał nasze aktualne dane sprzedaży. Description. E, nie, nie tą tabelę będzie zasilał, przepraszam, tylko będzie zasilał tabelę e, produkty samochody. Będzie tam zmieniał wartości w, w kolumnie czy sprzedane na wartość tak. Description, zmienianie. E, tutaj wpisujemy oczywiście opis y, dla potomnych, żeby wiedzieli konkretnie, do czego ten job służy, ponieważ nazwa nie zawsze to mówi. Możemy tu wpisać zmienianie e, wartości kolumny czy sprzedany w tabeli produkty samochody. Opis myślę, że, e, opis myślę, że jak najbardziej przedstawia e, prawdziwość sytuacji. W job klasie aktualnie nie zmieniamy nic. E, type of job nie będziemy, nie będzie to blok kodu wpisany w tym miejscu, tylko będzie to procedura, e, którą będziemy wykonywać. Tak więc ustawmy sobie na, e, zmieńmy sobie tą wartość na stored procedure. Schemat oczywiście Oracle Sklep, jest to nasz użytkownik. Procedure, wybieramy nazwę procedury, którą ten job ma uruchamiać. Jest to procedura o nazwie samochód sprzedany, tak więc tą procedurę będziemy, e, będziemy uruchamiać. Proszę ją sobie tutaj zaznaczyć. Następnie przechodzimy do Kwadratu when to execute job, czyli kiedy e, uruchomić tego joba. Wybieramy sobie wartość repeating, ponieważ chcemy, żeby ten job był e, wykonywany. W praktyce zazwyczaj takie joby są wykonywane raz dziennie, na przykład o trzeciej w nocy, kiedy zasilane są tabele. My oczywiście dla potrzeby testów nie ustawimy sobie godzinnego czy dziennego zasilania, tylko minutowe, żebyśmy widzieli efekty tego e, natychmiast, a nie przedłużali ten odcinek na przykład do jednego dnia, żeby czekać na trzecią rano na zasilenie e, baz danych. No dobrze, klikamy repeating. E, pojawiło się nam pole repeat interval, e, czyli e, kiedy mamy Czyli kiedy mamy, e, czyli kiedy mamy, e, co jaki czas ten job powinien być uruchamiać, o, może tak powiem. E, można tu oczywiście wpisać sobie, e, wpisać sobie wartości, wartości poprzez e, kod P L S Q L-owy, ale można też e, wyklikać w prosty sposób. Klikamy sobie na ten ołówek i już mamy, e, już mamy wszystkie wartości, jakie możemy ustawić. E, domyślnie jest ustawiony na powtarzanie roczne, nas to nie interesuje. Wybieramy sobie powtarzanie joba minutowe. Co minutę, żeby ten job był e, wykonywany. I teraz, w które dni tygodnia możemy sobie wybrać? E, interesują nas wszystkie: poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek. Klikamy OK. No dobrze, co musimy jeszcze ustawić w tej zakładce? Ano musimy ustawić start date, kiedy ten e, job ma e, zacząć być wykonywany. Jeżeli zaznaczymy sobie ten ptaszek, automatycznie zostanie ustawiana, e, ustawiona godzina i data, e, która jest na naszym komputerze w tym momencie. E, my właśnie od tego momentu chcemy tego joba uruchomić, tak więc nic tutaj nie zmieniamy, nie zmieniamy żadnej daty ani godziny. E, co ważne, pole enabled e, e, od razu spowoduje, jeżeli będzie ono zaznaczone, od razu spowoduje, że job będzie uruchomiony, tak więc możemy je pozostawić zaznaczone tak jak jest, tak jak jest domyślnie. No dobrze, klikamy dalej. Lokalnie joba uruchamiamy, nic nie zmieniamy. Dalej, job arguments, w tym momencie nie mamy nawet żadnego pola do wpisania, tak więc nic nie wpisujemy. E, tu też e, nie zmieniamy nic. Tu też nie zmieniamy nic, wszystkie ustawienia są domyślne. Podsumowanie. No i możemy zakończyć. Nasz job, yy, nasz job został yy, stworzony. Powinien, yy, powinien bez problemu wykonywać, yy, wykonywać nasze, yy, nasze, yy, nasze polecenia. My mamy w naszej tabeli, którą mamy tutaj wyświetloną, jeden, jeden rekord samochód sprzedany, brak nowych wartości. W międzyczasie pobierzmy sobie plik e, znany już, e, ze znanej już strony, e, który będziemy, którą będziemy zasilać naszą tabelę akt dane sprzedaży. E, w tym czasie powinno się pojawić kilka takich rekordów, że nie mamy żadnych wartości do e, wsadzenia. No dobrze. Otwórzmy sobie przeglądarkę internetową. Wejdźmy na stronę p h p p t kropka g a. Przejdźmy do zakładki S Q L. Kliknijmy w materiały. Jest to odcinek dwudziesty szósty, sprzedaż, e, aktualne dane sprzedaży. E, my pobieramy plik X L S X. Standardowo dla tych, którzy nie obsługują Excela, jest plik C S V, ale ja Excela mam, tak więc pobieram sobie plik X L S X.
Plik został pobrany. Plik został pobrany, otwórzmy go sobie w folderze, do którego został pobrany. Mhm. Jest to odcinek dwudziesty szósty, aktualne dane sprzedaży X L S X. E, wyciągam go sobie na pulpit. Jest już gotowy. E, otwórzmy sobie go. E, sformatowałem go w ten sposób, żeby był gotowy bez żadnych zmian do importu do bazy danych. Mhm. Zostały sprzedane trzy samochody, I D siedem osiem dziewięć, dane, sprz-, data sprzedaży, I D sprzedawcy, I D samochodu, finalna cena sprzedaży. Tak on wygląda, nic nie trzeba zmieniać, standardowym importem te wartości zaraz tam wsadzimy. No dobrze, odświeżmy sobie w międzyczasie naszą tabelę logi, e, procedury. Mhm. Jak widzimy, pojawiły się, e, pojawiły się w naszej, e, w naszej tabeli, e, nowe rekordy, samochód sprzedany, brak nowych wartości, czyli nasz job automatycznie wykonuje tą procedurę. No dobrze, tak więc zaimportujmy sobie do naszej tabeli akt dane sprzedaży e, wartości z pliku, który przed chwilą, e, pobraliśmy. Import data. Standardowo wybieramy sobie, e, lokalizację pliku, który chcemy, e, który chcemy wsadzić do naszej bazy danych. E, I D jest tak jak powi-, tak jak powinno być, ponieważ to zadbałem. My powinniśmy, jak będziemy w pracy robić, to sami sprawdzić, yy, czy I D się nie duplikuje, data sprzedaży jest, wszystko, e, wszystkie kolumny w tej, e, tabeli są. No dobrze, klikamy sobie dalej. Metoda insert jak najbardziej nas interesuje. Dalej, dalej. No dobrze, i wyskoczyło nam parę błędów. I D, no to w kolumnie I D. Data sprzedaży nie w kolumnie I D, tylko w kolumnie data sprzedaży. No dobrze, błąd z I D zniknął, ale dalej jest żółty wykrzyknik przy dacie sprzedaży. E, musimy zobaczyć, o co chodzi. Mamy, e, datę, e, mamy datę w tej kolumnie, tak więc powinien datę wykryć, ale może, e, rozczytuje jako zły format. Zobaczmy. Mm, a spróbujemy zaznaczyć sobie dokładnie ten format, w którym jest ta data, czyli rok, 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 miesiąc, miesiąc, dzień, dzień. No i widzimy, że błąd zniknął, tak więc, e, tak więc, tak więc data jest ustawiona poprawnie, I D samochodu jest w I D samochodzie, finalna cena sprzedaży, finalnej ceny sprzedaży. E, w dacie sprzedaży jest ustawiony poprawny format, tak więc powinien bez problemu zaimportować nasze dane do, e, Oracla. Klikamy dalej, zakończ. No i widzimy, że import data, data into table akt dane sprzedaży, e, została, e, została wykonana poprawnie. W związku z tym powinniśmy już widzieć, e, trzy nowe rekordy o I D siedem osiem dziewięć. Wyświetlmy sobie tą tabelę. Akt dane sprzedaży. Rzeczywiście widzimy, e, siedem osiem dziewięć, nowe rekordy doszły. Wyświetlmy sobie tabelę produkty, samochody. Czy, e, czy nasze samochody o I D pięć, sześć i dziewięć mają już ustawioną wartość? Tak, zaraz zobaczymy. I D pięć nie, sześć nie i dziewięć też jeszcze nie. Najprawdopodobniej nie została wykonana jeszcze nasza procedura. Otwórzmy sobie nowego, e, S Q L Worksheeta i zobaczmy, e, jak wygląda nasza tabela logi procedur.
Logi procedury. Samochód sprzedany, brak nowych wartości, brak nowych wartości, brak, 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 a jest już dodano nowe wartości, czyli w międzyczasie najprawdopodobniej nowe wartości doszły. To jest I D sześć i dziewięć, pamiętam tylko dwa, no ale widzimy teraz, że szóstka jest na przykład ustawiona na nie. Kliknijmy sobie play. I szóstka zmieniła wartość na tak. Nasza procedura została wykonana automatycznie przez naszego joba. Automatycznie został wstawiony odpowiedni rekord z odpowiednią informacją, że samochód sprzedany, dodano nowe wartości. I również odpowiednie dane zostały zmienione w naszej tabeli produkty samochody, tak więc wszystko zadziałało poprawnie. No dobrze, w takim razie skoro już wiemy, jak tworzyć takie joby, no to nie pozostaje mi nic innego, jak zaprosić Państwa na ostatni już, na kolejny i to będzie już ostatni odcinek e, podstaw nauki języka Oracle S Q L. Ale myślę, że jak najbardziej wy-, wyciągnęliśmy parę cennych wiadomości z tego kursu i myślę, że nie był to czas stracony, jak i dla mnie, i dla, jak, dla mnie, jak i dla Państwa. Na tą chwilę bardzo dziękuję, miłego dnia życzę i do usłyszenia.